Ja nie żyję przez Winnickiego.
Nie nazywaj anteny Srantena H D. A.
A pomocy.
Michał Winnicki chciał uderzyć pieska T V, bo przez Michała Winnickiego został zabity piesek.
Piesek ty kurwo, to ja nie zrobiłem. Gówniarz sasrany, bo umarł i żył przez cztery dni, nie kończy dwóch lat, hajajajajaj.
Co? Zaraz wyzwam pogotowie. Mati, Mati, Mati.
Co się stało?
Winnicki zabił pieska za nazywanie anteny Srantena H D.
O ja pierdzielę.
Współczuję.
Nie płacz, wszystko będzie dobrze. Nic się nie stało.
Zadzwoń do Pawła.
Halo, co się stało?
Bo ten głupek winniczek zabił pieska.
No kurde, on nienormalny. Pojadę do Winnickiego zabrać do więzienia na nic i wyrzucam M W E Networks.
Dobra, już nie Sranteny H D i rozpocząłem nadawanie antena H D.
Udało?
A ty co?
To ty zrobiłeś.
Nie.
Nareszcie nie ma M W E.